Cześć, dzień dobry moi drodzy. Tego takiego swego rodzaju trochę chłodnego poranka, bo jednak gdzieś tam był jakiś delikatny, powiedzmy, przymrozek. No teraz to się odbija. Niemniej 2 dni ciepła i w sumie taki mały powrót zimy ma być. A widziałem wczoraj, że ktoś coś robił w rzepaku opryskiwaczem. Także ryzyko. Nie wiem, ja powiedzmy nie świruję pawiana, bo może być różnie. Dzisiaj który mamy? Czwarty? Czwarty, dobrze mówię, mamy dzisiaj czwarty. Jak tak wylazłem, powiem wam, bo pasowałoby NW-eczkę zrobić w zbożach. No i pójdzie saletra. Saletry mam mało. Pomyślałem, że będę na N2 robił RSM, ale tak myślę z czasem, zanim ja wystartuję, a później zabiegi będą jakieś poprawki, wiecie, w zbożach, w rzepaku jednoliścienne muszę zrobić nawet tutaj koło domu. Jakieś pierdoły, no powiedzmy regulacja, tak samo później regulacja w zbożach, żeby tego się nie nasiliło, no i tej jedynka w zbożach w sumie, nie? Chyba wybiorę opcję rozsiewania nawozów. Także pójdzie saletra na drugą daweczkę. W rzepaku, powiem wam, zrobiłem dwójkę na bogato. Także myślę, że chyba już nie będę dokładał rzepakowi do pieca. Na razie wygląda on dobrze, powiem wam. Ja myślałem, że będzie zdecydowanie gorszy rzepak. Nie ma tragedii. Jest ok. No i tak się przyglądając na niego, to co było na jesieni, on naprawdę nadrobił zaległości ten rzepak. Bo sam na siebie byłem zły. No przez tego robaka, tam wiadomo, jakieś tam, delikatnie mówiąc, jakieś tam zaniedbania pod tym względem, pod tym kątem, ale uzupełnienie nawożenia, no i taki start dosyć wcześny, no i myślę może poprawa struktury gleby przez głęboszowanie jednak jakoś tam powiedzmy zbiera swoje takie pozytywne żniwo. Wylazłem zobaczyć, co się dzieje ogólnie, bo tutaj tego widzicie, <clears throat> mam starą trawę i część jest zrobiona ponownie, bo te kępy najgorsze tego już krowy takich kęp zwyczajnie nie wygryzają, nie jedzą. No wiadomo, że całości pastwiska naraz nie zlikwiduje. A zlikwiduje, to może trochę złe określenie, no później będę likwidował za jakiś tam czas. No ale Jeszcze powiedzmy trzeba właśnie troszkę, żeby było tej paszy takiej do wyprowadzania krów, żeby miały co gryźć. Także tutaj mam posianą na nowo trawę. Miała być orka, no ale ze względu na czas, no to na bezorce w sumie zasiałem, tam poszła kilkukrotnie talerzuwa. Pogłębiacz. Głęboszowanie było pierwsze w sumie, nie? Jakby to wam określić. No i dobry. No i właśnie gdzieś tam w międzyczasie, między siewami jęczmienia, owsa, to zwyczajnie zrobiłem. No oprócz wiadomo tych chwastów, nie chwastów, nasionek, tego co się nasiało, myślę, że ta mieszanka traw pastwiskowych, ona już gdzieś tam pewnie sobie rośnie. No ale to później się wszystko oczywiście pokaże. Fajnie akordem ustawiłem, powiem wam, wysiew, pneumatyk to pneumatyk. Nie wiem, ja do akorda mam wielkie zaufanie pod tym względem wysiewu i lubię, nie? Tutaj trawę elegancko ustawiłem i poszło. Moi drodzy, ten vlog ogólnie dzisiaj będzie taki trochę na bogato z zakresu zajęć. Myślę, jakby to rozplanować, bo czeka was coś oczywiście, który mamy 5 minut. Może dotrwacie, <laughs> co niektórzy do tej wypowiedzi, no ale no czekam też dzisiaj na coś, coś się pojawi. Zarys i plan jest taki, że po prostu dzisiaj pewnie może trochę i obornika się wywiezie pod buraka pastewnego, ziemniaka na kawałek, bo już trochę i ciężko jest wyrzucać ręcznie, chociaż myślę, że tą maszyną, która dzisiaj będzie, no to można by było to troszkę tam porozkładać sobie. <laughs> O, te paliki muszę posprzątać. Tu kury mi zdziubały, wiecie, tam te naloty były. No i tutaj zniszczyły mi sporo kury, nie? Tak samo właśnie te jednoliścienne, tutaj trzeba wszystko wyrypać. Najgorzej te poprzeczki, gdzieś tam poprawki porobić takie po tych poprzeczkach. Na jednoliścienne zresztą te pole ja nie zdążyłem na jesieni popryskać, bo te warunki były słabe i tak od deszczu do deszczu ja tak celowałem, nieraz gdzieś tam zjeżdżałem, pamiętam, bo gdzieś mnie chmura zastała i pojawiły się krople deszczu, rezygnowałem, później wracałem. Także było to upierdliwe, no ale dlatego mówię, że opryskiwacz w gospodarstwie jest bardzo ważną maszyną, która zapewni nam zwyczajnie przy odpowiednich warunkach wykonanie szybko zabiegu, nie? Bo to się rozchodzi, żeby się nie pierdzielić, tylko jak coś trzeba, to się zwyczajnie jedzie i się robi.
Także biorąc to oczywiście pomijając, patrząc na strukturę akurat tego widoku, no to ja wam powiem, że jest bardzo ładnie, nie? Obsada jest jak cholera. No myślałem, że naprawdę będzie tragedia, ale jest, powiem wam, poszanować go, dopilnować i ma być cacy, moim zdaniem. Oczywiście można by było lepiej to zrobić, ale myślę, że nie ma tragedii, nie? Można się przepychać oczywiście, kto ma lepszy, kto ma gorszy rzepak, no ale myślę, że to nie jest tragiczny rzepak. Także coś pewnie z tego będzie. Dobra, ja poczekam, moi drodzy, aż zejdzie rosa. Nie będę z rosą tam kombinował. Nie wiem, jak sobie to rozplanuję. Na razie powyjeżdżam ciągnikami. Podczepię MTZ-a. Worek nawozu, kurczę, mam. Najwyżej wsypię do rozsiewacza worek saletry. Worek saletry kupiliśmy, nie? <laughs> Może kojarzycie co niektórzy. I później, nie wiem, podjadę kupić jeszcze tam z 1,5 tony, tona, nie wiem jak to tam sobie wykombinuję. Muszę policzyć, ale chyba 1,5 tony będzie trzeba saletry normalnie kupić jeszcze do porozsiewania. No i tyle, dobra. Lecę to wszystko wyciągać tam. A, no ziemia się pojawiła, bo co? I tak muszę rolki podmienić w nowej bramie. Tylko że tam są tak spody inne i muszę po prostu zamienić góry, nie? Tam wypiąć bolce i wziąć, wymienić same rolki, nie czepiając się tych dołów, bo doły są inne. I tutaj będę musiał tak zamienić jedno z drugim, żeby nie przerabiać, bo do tamtej bramy trzeba po prostu więcej rolek. Mam te wózki dziewięciorolkowe, a tu pięciorolkowe do tej starej bramy. Także płyty, widzicie, są powprawiane, pozakładane. Później oczywiście będę mył, to czyścił, farba na to jest. No i coś tam się zmieniło pod względem, nie, tego zajazdu, wjazdu. Także tak to w miarę, no wiadomo, jeszcze rozpiździel jakby nie było tutaj jest, ale powoli to się już zaczyna ogarniać i to jakoś tam powiedzmy wygląda. No wcześniej tutaj była graciarnia, to wszystko było ponastawiane, no wiadomo, że tu jeszcze musi trochę coś tam na złom pojechać, usprzątnąć to, nie? No ale jak się wprawi w bramę, się pomaluje to, ogarnie się wizualnie ten wjazd, no to wiadomo, że to się wszystko pozmienia, poprzesuwa. Dobra, biorę się do roboty. Dobrze, moi drodzy, chwila później bierzemy się za nawozy. Wziąłem dwa worki, kupiłem w Miączynie. Wziąłem, chłopaki mi przywieźli, no i jeszcze po drodze policja mnie zatrzymała. Ja w sumie tak za bardzo nie wiedziałem o tym, że... Bo mam, wiecie, LEDowe pozycyjne, nie? W lampach.
No i ja sobie jadę na legalu normalnie przez tam 50, przez tą miejscowość jadę. No i oni się włączali do ruchu, nie? No ale tak się czaili, czaili, czaili za mną, w końcu się zatrzymał tego, no, sygnałów użyli, zatrzymuje się na poboczu, co jest powodem kontroli, czy ja się domyślam, mówię, no nie wiem co może być, wiem, trzeźwość, nie, czy co? Mówię, łypiąca żarówka, ale powiem wam, tak się doczepili tej pozycji, która łypała, już tak jakby nie można było po prostu linijnie powiedzieć, panie, weź se pan to ogarnij, bo tak to nie może być i żebyśmy pana tam następnym razem z tą żarówką tam, wiecie, nie widzieli, no co prawda pouczyli bez mandatu, nie? No ale troszkę tak, kurczę, nieprzyjemnie jakby to określić. Za tę łypiącą tam żarówkę. Ja rozumiem, że powody kontroli, no to okej tam. Trzeźwość, myślę, że to jest podstawa, tym bardziej, że pomimo tych wszystkich kontroli, no to gdzieś zwyczajnie tych wypadków no nie brakuje. Pomimo, że mandaty są wysokie, no to to niczego nie zmienia w strukturze właśnie tego, że jednak ludzie wsiadają za kółko po spożyciu, nie? Ja nigdy czegoś takiego nie zrobiłem. Nigdy. To mówię tak z czystym sumieniem, nigdy nie zdarzyło mi się, żebym ja gdziekolwiek nawet trochę, tak o czymkolwiek, nawet ciągnikiem gdzieś coś po jakimś tego. Ja browara sobie wypiję, ja lubię sobie wypić, nie powiem, że nie. I też oczywiście nie interpretujcie tego, że ja tam jakoś tam nie, tylko zwyczajnie po robocie sobie gdzieś tam browara łyknąć, to jak najbardziej na tak. Ale tego, żeby jeździć tak o dziabniętym, to ja tego nie popieram i jestem za, żeby w ogóle jakoś to było na tyle surowo, ewentualnie, żeby to się kończyło tym, że po prostu zwyczajnie pojazd powinien być konfiskowany. Siadasz po pijaku za kółko, więc żeby ten dowód był zabrany i pojazd był skonfiskowany. Tak by było najlepiej, najprościej, nie? No ale żeby po prostu takich rzeczy tam się czepiać, no żarówki, panie, kurde, było tego. Panie, weź se to pan wymień, bo tak to nie może być i tyle, nie? A nie tam się po prostu tak czepiać tak paskudnie tego tematu. Ale dobra, no co zrobisz, nic nie zrobisz. A dobra, trzeba zasuwę pozamykać, bo on był myty ostatnio. W sumie ja myślę, że czy ja, czy wy na pewno zauważyliście, że ogólnie policji zrobiło się naprawdę bardzo dużo i osób, które pracują w policji jest multum w sumie. Te szkoły wszystkie policyjne i w ogóle nie. Drogówki, czy takie normalnie, nie wiem jak to tam określić. No to policji się bardzo mocno dużo zrobiło. Bardzo, bardzo dużo.
Tylko pytanie, no o ile tam kierowców karanie za jakieś tam przestępstwa i ogólnie takiego pilnowania porządku publicznego. Ja myślę, że no raczej obecnie dzisiaj to nie powinno się wydarzyć, no bardziej może w miastach, nie? Tam jakieś tam spożywanie, czy narkotyki, czy coś innego, jakieś rozboje, nie? To o tyle na wsiach, to tam się tutaj totalnie nic takiego nie dzieje. Och. Z jednej strony to też myślę, że te finansowanie pewnej rzekomej wojenki, a z kogoś trzeba po prostu te fundusze znaleźć na te finansowanie i obietnice wyborcze. Nie, ogólnie to tam wiecie, do policjantów oczywiście ja tam nic nie mam, nie, bo wypełniają swoje obowiązki, no ale to żeby też oczywiście było w jakichś tam granicach rozsądku, nie? A nie żebyśmy się tam zjadali wzajemnie na tej zasadzie. Dobra, polecimy, moi drodzy, saleterko, dopóki mamy czas, zobaczymy jak z tym czasem. Bo ja sobie co miałem, to ja miałem żarówkę na miejscu, nie? Ja sobie od razu, jak zajechałem po tego, nożyka tu nie mam, po saletrę, no to ja sobie wziąłem, poprosiłem tam ich o kombinerki i wymieniłem, nie? No samochód wiadomo, że nie myłem ostatnio, to on tam wygląda, żadnego nie ma i w sumie bardziej mi to służy jako gruzowóz, jak samochód taki daily obecnie. Wymieniłem sobie tego i po temacie, nie? I po co to było jakoś tak na darmo robić, jakoś to wielkie z tego aferę. Dobra, nożyczki. Nie mam tego, co bym chciał, nożyka. A nożykiem bym trachnął, tylko nie mam nożyka, no. Dobra. Rypniem to norma. A, rypniem, żeby tak jak nie ostatnio było. Damy radę? A, to ta gruba jest. Czekajcie. Bo to makro. Ulan makro. Nowe ustawienia będę musiał wprowadzić. Będę musiał wziąć tableta. <coughs> No niech się sypie, nie? Nie, na telefonie coś mi apka ta nie idzie od Sulkiego. Pasowałoby usunąć. Zainstalować normalnie. Gdzieś ja mam, ja zaraz piszę normalnie. A Ferti, ale ona nie idzie mi coś ta Ferti. O, przewiesiło się? Jastrząb ładnie poleciał. Według nazwy. Nie, będę musiał skoczyć do domu, na tablecie wziąć. Nie, nie idzie. No też, jak wam powiem, to też tak z drugiej strony, no nie ma tragedii, żeby się czepiali, tak, panowie tutaj z policji. Do tego to nie powiem, ewentualnie to wiadomo, jak gdzieś BMK krąży, no to wiadomo, w jakim celu ta BMK jest. No ale też oczywiście nie ma jakoś tam tragedii pod tym względem. Ale mówię, tutaj żeby wszystko jakoś tak rozsądnie to funkcjonowało, nie? W sumie chyba wiecie co, podzielimy sobie ten vlog na dwie części. No tak. Ja tu sobie ładnie gadam, ale idę ten, wezmę na tablecie. W domu mam tableta. Widzimy się pewnie na polu.